Hello, Mazzz z tej strony i witam was w kolejnym gameplayu z gry Team Fortress dwa. Dzisiaj zagramy sobie w sumie na kilku mapach i też kilkoma klasami, także może ym, pominę sobie dzisiaj wyjątkowo ich wymienianie, gdyż ym, mamy w sumie o czym pogadać. Generalnie będą to podobne tematy co ostatnio, mam tu na myśli znowu Steama i Team Fortressa. I może wyjątkowo zacznijmy ym, od razu od samego Team Fortressa, ponieważ ym, o ile nie ma żadnego jeszcze większego update'u, cały czas czekamy, to jednak Valve postanowiło się w końcu publicznie skontaktować z graczami jakimś większym blog postem, który no przyznacie, że na co dzień nie widujemy. Ten blog post jest o tyle wyjątkowy, że on de facto wygląda jak taki jeden, jak taka jedna wielka lista zmian, patch notesów, jakby to nazwać. I te zmiany to jest wszystko to, co, o czym chce Valve po prostu pogadać, podyskutować, otrzymać feedback od nas, mimo że nie mamy okazji jak tego przetestować, jak to działa i tak dalej, to tak na sucho możemy sobie przynajmniej przeczytać, co ewentualnie Valve by chciało zmieniać. Od razu mogę zaznaczyć, że najwięcej tych zmian na tej liście oczywiście jest skierowanych do Scouta, co ciekawe, nie do Pyro, ponieważ te wszystkie z kolei do Pyro zmienione rzeczy są ukryte, w sensie o, o tych Valve jednak nie chcę dyskutować, to jak to określili, to pewnie są te zmiany, które nie są gotowe, żeby jeszcze je upublicznić, tak? Także będziemy musieli poczekać na coś takiego. Mnie to nie przeszkadza osobiście, ponieważ tych zmian i tak, które już, już Valve postanowił pokazać, już jest dużo. Dotyczą też między innymi, przede wszystkim dotyczą broni, tak? Także te zmiany, które możecie sobie też poczytać na blogpoście, przedstawiają, w jaki sposób dana broń miałaby ulec zmianie oraz dlaczego miałaby taka zmiana być lepsza, dlaczego to, co do tej pory jest, nie jest do końca zoptymalizowane i czy to faktycznie może wpłynąć jakoś na, na rozgrywkę, tak? No wiadomo, no wszystkie zmiany powinny jakoś wpłynąć, tak? Tylko właśnie pytanie, czy to będzie, czy to sprawi, że dana broń będzie rzadziej, rzadziej brana, czy nie. I ja raczej nie będę skupiał się na omówieniu każdej jednej zmian, gdyż tutaj chciałbym was po prostu odesłać do tego, do tego blog posta, gdzie będziecie mogli sobie na spokojnie wszystko przeczytać z każdym dokładnym detalem, co tam Valve planuje zrobić. Dlatego, tak jak powiedziałem, ogólnie najwięcej zmian do Scouta widać, żadnych, żadnych zmian do Pyra niestety nie udostępniono. Również nie udostępniono żadnych zmian do Demomana, ale Valve zaznaczyli, że um, takich zmian Demoman raczej zobaczy niewiele, um, że właśnie bardziej Scout i Pyro.
Aczkolwiek nie, nie oznacza to, że według mnie oczywiście, że to nie, nie będzie tak, że żadnych zmian nie będzie. Wydaje mi się, że jakieś będą i osobiście chciałbym zobaczyć też inne zmiany niż tylko jeżeli chodzi o balans broni, bo to oczywiście jest istotnym tematem, nie zaprzeczę, aczkolwiek no fajnie by było jeszcze jakieś mechaniki gry nowe zobaczyć, jakieś game mody, mapy, et cetera, et cetera. Także no trochę tego można by wymyśleć, ale tutaj też zaznaczę, że Valve publikując tą listę zaznaczyło też, że ta lista zawiera tylko i wyłącznie pewien fragment tego większego update'u, także jako, że ta lista już jest bardzo długa i Valve zaznaczył, że jest to tylko i wyłącznie fragment, to sprawia, że ja myślę, ty, to w sumie ten update będzie faktycznie taki dość spory, jeżeli to jest tylko jakiś, jeżeli to jest tylko jakiś procent, tak, nie wiem do końca jaki, aczkolwiek zakładam, że na pewno dwa, trzy razy więcej kontentu nas będzie czekało wraz z tym update'em. I ja też z kolei, jeżeli mam coś powiedzieć takie o, o sobie, tak, o, o sobie, coś od, od siebie, to nie uważam, że ten update wyjdzie prędko, w sensie, jeżeli, owszem, jest już lista zmian, te zmiany pewnie już Valve trochę potestowało, już je stworzyło, nazwijmy to, tak, już mogłoby ewentualnie próbować dodać, aczkolwiek biorąc pod uwagę to, co właśnie tam jest napisane, że jeszcze przyjdzie nam trochę poczekać, że jeszcze nie, nie wszystkie zmiany są wdrożone, jeszcze niektóre zmiany są testowane, to daje do myślenia, że ty, skoro jeszcze nie jest wszystko zrobione, no to znaczy, że jeszcze pracują nad tym, jeszcze trochę im czasu zejdzie, także ja bym był cierpliwy. Kto wie, no wydaje mi się, że ten update raczej nie wyjdzie w przeciągu, ja wiem, tygodnia, dwóch. No, ja bym, chciałbym powiedzieć, że w przeciągu miesiąca, że to by było tak optymalnie, ale nawet to dla mnie wydaje się być, patrząc po tym poście, bardziej, yy, znaczy mniej prawdopodobne, chciałbym powiedzieć, także no trzeba być cierpliwym, aczkolwiek fakt, że Valve próbuje komunikować się, duży plus, fajnie. Przydałoby się teraz od nas jakiś feedback do nich wysłać, także jeżeli ktoś z was zdecyduje się przeczytać tamte zmiany, ktoś z was stwierdzi, że ej, ale to jest spoko, albo ej, albo ja, ja bym to zrobił jeszcze inaczej, to teraz macie fajną właśnie okazję, żeby do Valve napisać za pośrednictwem no, wszelkich mediów, także na pewno znajdziecie swoją, swój sposób, żeby się z nimi skontaktować. Tam chyba, znaczy na, na blogpoście nie jest powiedziane dokładnie, jak się z nimi kontaktować, jest po prostu napisane, dajcie nam feedbacka, a my coś z tym zrobimy. Także jakkolwiek byście tego nie zrobili, fajnie by było, gdyby Valve od was też taki content, taki feedback otrzymało, żeby swój content mógł, e, mogli polepszyć jeszcze lepiej, żeby mogli też wziąć to pod uwagę, może, może jakieś nowe, e, może jakieś nowe zmiany jeszcze wprowadzić, także no spoko by było. Jak to jednak się skończy, no tak jak mówię, no czas pokaże. Miejmy nadzieję, że na tych zmianach się nie skończy. I ja jestem wręcz przekonany, że to na tych zmianach się nie skończy.
Także cały czas też czekam na jakieś nowe bronie, które no przecież wiadomo, że z, oczy-, z takiego oczywistego względu jak mm, no, taki efekt, nazwijmy to niespodzianki, no nie zostaną wyjawione na takiej liście, albo jakieś mapy, czy no, już na przykładzie balansu dla Pyro widzicie, że to jest tak dość, dość poufna informacja, skoro jeszcze jej nie, nie upublicznili. I też nie wiadomo, czy to jest, czy akurat ten balans dla Pyro nie jest jeszcze zrobiony i dlatego go nie upublicznili, czy raczej chodzi właśnie o ten efekt niespodzianki. Wydaje mi się, że chodzi o efekt niespodzianki, ale no zobaczymy. Ja cały czas czekam oczywiście i miejmy nadzieję, że będzie to fajny update, bo też o, z mojej strony z kolei, jeżeli chodzi na przykład o moje robienie filmów na YouTube teraz, to też pewne, pewną, powiedziałbym, troszkę lepszą jakość kontentu spróbuję stworzyć. Począwszy od tego filmu, który teraz oglądacie, mianowicie ostatnimi czasy zajmowałem się trochę edycją, w sensie trochę bawiłem się montażem filmu, trochę więcej niż tak, mm, niż tylko do montowania odcinków, tak? Ale również stworzyłem sobie nowe outro, które będę chciał zrobić osobno dla każdej gry, w którą gram, czyli dla tych większych oczywiście, czyli mam tu na myśli Paydaya, T F-a i Overwatcha. Także dla tych trzech mam w planie mieć takie specjalne outra, które jak do tej pory pewnie część z was zauważyła, była po prostu, no, na łatwiznę poszedłem, mówiąc krótko, czyli po prostu przyciemniłem ekran i dodałem te odnośniki, które YouTube udostępnia na koniec filmu, które można dodawać i na tym koniec, także mm, wraz z tym filmem mam nadzieję, że takie coś już się nie pojawi, a przynajmniej nie w tych większych grach, także do T F-a już w tym filmie będzie nowe outro dodane. Tak samo do Paydaya od tego momentu każdy nowy filmik z Paydaya, który, yy, który zrobię, też będzie właśnie w takie outro wyposażony, także chciałbym od tego zacząć. Jeżeli chodzi o jakieś dalsze zmiany, to zobaczymy. Na razie chciałem się głównie tą tematyką zająć tych outro, bo trochę mi przeszkadzało to, że używałem tylko i wyłącznie takie, tak, że poszedłem na łatwiznę, tak, że robiąc takie, takie coś, a nie ten, no bo po prostu wcześniejsze outra, które robiłem, było po prostu grafiką, z dodanym jakimś tłem w tle i filmikami, które i tak nigdy nie linkowałem, bo mi się po prostu nie chciało, a jako że teraz łatwiej jest dodać te takie, nie wiem, w sumie szablony, tak, tak można nazwać, yy, które dodają tę możliwość od-, odesłania do jakichś innych miejsc z YouTube'a, czy do mojego kanału, czy coś takiego, to jest po prostu wiele prostsze i dlatego pod to stworzyłem sobie nowe outra. Dla Paydaya nawet mam zamiar zrobić więcej niż jedno, w sensie one będą się zmieniać. Raz będzie takie, raz siakie, to będą drobne zmiany, wydaje mi się, ale jako że akurat miałem chęć, to zrobiłem ich więcej. Dla T F-a do, docelowo planuję zrobić trzy.
Jednakże zrobić outro do T F-a jest o wiele trudniej, ze względu na to, że z Paydaya to po prostu też, no, mo-, można też powiedzieć, że trochę poszedłem na łatwiznę, ale efekt jest na tyle fajny, że stwierdziłem, nie będę więcej kombinował. Mianowicie po prostu wziąłem postacie z menu głównego, które są specyficznymi, które posiadają specyficzne loadouty, które ja na co dzień używam. Także myślałem, że to będzie ciekawy pomysł. Z T F-em jest z kolei trudniej, dlatego że tutaj animacje tych postaci muszę przerobić w Source Filmmakerze, ponieważ no, zrobienie animacji od zera no, dla mnie byłoby zadaniem bardzo trudnym, dlatego bazuję już na gotowych sekwencjach, które no, chciałbym mm, po prostu przerobić pod swoje potrzeby i właśnie na tej zasadzie zrobiłem T F-owe outro, które no, trochę więcej czasu zajęło jednak. A ostatnim, ostatnią rzeczą jeszcze tak na koniec to drobne przypomnienie, jeżeli ktoś w ogóle jeszcze spał w tym czasie, że Steam Summer Sale trwa. W trakcie tego rocznego Steam Summer Sale będziemy z-, ma, ma, naszym zadaniem jest zbieranie naklejek, które w sumie niczym nie różni się od, <clears throat> od kart. Aczkolwiek to nie jest jakiś taki super fajny temat, ponieważ szczerze Valve chyba brakuje już takich kreatywnych pomysłów, jak zrobić Steam Summer Sale, dlatego stwierdziłem, że za dużo tem-, temu tematowi nie będę poświęcał uwagi, bo w sumie <laughs> nie są na tyle ciekawe, wydaje mi się. Każdy z was Steam, do Steam Summer Sale podejdzie, um, podejdzie od, od swojej strony, tak, nazwijmy to. Ja osobiście kupiłem tam może dwie rzeczy na razie na tym Steam Summer Sale'u, nie więcej i na razie nie, na więcej się nie zapowiada i chyba na tym się właśnie zakończy. Osobiście miałem nadzieję na jakieś zmiany na Steamie, które jak widać nie, zasta-, nie zastaliśmy żadnej, także tutaj z tej strony trochę zawiodłem. Tak czy inaczej Steam Summer Sale trwa do piątego, także y, miejmy nadzieję, że chociaż wy coś fajnego sobie znajdziecie na przecenach. A ja dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się i cześć!